Jadę na Woodstock głównie, żeby zobaczyć Prodigy, ale też wiadomo, chyba głównie dla samej otoczki niż dla koncertów, ale oczywiście gwiazdy takie jak Gentleman czy Prodigy przyciągają dużą uwagę. No ale oczywiście jadę też ćpać i pić i brać narkotyki, to podstawa, po to się głównie tam jedzie.
Jedziemy na Woodstock, wszyscy bardzo pięknie się bawimy, jest zajebiście, nie?
Tak jest, cały czas.
Cały czas, nie? No jadę od niedawna, nie? Bo drugi rok, nie?
Dopiero się poznaliśmy.
Ale obiecuję, że będę do końca życia tam jeździł. Z dziećmi, z wszystkimi, nie? Nie wiem jak żona, nie? Ale to jest masakra.
Prawnukami, prawnukami.
No to co oni jak tego nie zrobią, nie? To mają od taty po pasku, nie? Takiego ojcowskiego.
Tak, to zajebista prawda. <laughs>
Jadę dla ludzi.
Alkohol?
12 raz jadę.
Alkohol, narkotyki?
Narkotyki nie, alkohol. Troszeczkę dla kultury, jak to mówię.
Podstawa dobrej zabawy.
Podstawa wychowania rosjanickiego. Ciężko to nazwać, znaczy słowiańskiego, może tak. Długo by opowiadał. Lewicowiec jestem.
Czemu jedziesz na Woodstock? Na jakiś konkretny zespół? Ogólnie na festiwal?
Jadę na konkretny zespół, na Helloween.
A czemu na Helloween?
Bo słucham takiej muzyki i po prostu on mi odpowiada. To jest mój zespół, którego słucham, bardzo go lubię i
Pierwszy raz jedziesz na Woodstock?
pierwszy raz.
Planujesz jakiś alkohol, narkotyki?
Nie, broń Boże, przecież Woodstock to jest przeciwny narkotykom. Ja jestem całkowicie przeciwny używkom.
Jak najdalej stąd!
Na Wrocław, Lublin, Gniezno, Poznań. Stoi na torze czwartym przy peronie drugim. Planowo.